Są Państwo tutaj wszyscy. Zacznę od przeprosin za niewielkie opóźnienie. Opóźnienie, które pokrzyżowało trochę nam plany, dlatego że na początku chciałem podkreślić dwa zdania, o których dzisiaj będziemy mówić. Jedno zdanie brzmi: nie ma rzeczy niemożliwych. Dlaczego będziemy o tym mówić? To za chwilę. Natomiast jest jedna rzecz niemożliwa i właśnie to niewielkie opóźnienie to udowodniło. Nie można w Warszawie o tej porze zaplanować podróży i dotrzeć na czas. Więc bardzo przepraszam za to opóźnienie. Już zaczynamy. Pierwsze zdanie: nie ma rzeczy niemożliwych, dlatego że taką niemożliwy cel postawili sobie organizatorzy i dzisiejszego spotkania, i ci, którzy wymyślili Kreatywne Mazowsze. Nie ma rzeczy niemożliwych. Co zrobić, żeby to zdanie było prawdziwe? Bo jak Państwo doskonale wiedzą, to zdanie do Polaków, którzy ostatnio przeżywali wyborczy wyścig, takie zdanie powtarzali wszyscy kandydaci, którzy w niedzielę poddali się Państwa głosowaniu. Niektórzy mieli rację, rzeczywiście okazało się, że nie ma rzeczy niemożliwych. Inni mówili, no bo cóż mieli powiedzieć. Wynik wyborczy to zweryfikował. Dzisiaj przez kilka godzin będziemy mówić, co zrobić, aby ci, którzy myśląc o Mazowszu powiedzieli, nie ma rzeczy niemożliwych, aby ci, którzy myśleli i myślą dalej o tym, aby Mazowsze było jednym z najbardziej innowacyjnych regionów za kilka lat, w 2020 roku, nie pytali, czy nie ma rzeczy niemożliwych, tylko oznajmili, że to, czego dokonali, dowodzi, że nie ma rzeczy niemożliwych. To jest pierwsze zdanie, które będziemy powtarzać. Drugie zdanie jest bardzo typowe dla Polaków. Albo obecność Polaków na tej sali to zdanie będzie tłumaczyła. Nie jest tak źle. Niestety, większość, jak tutaj siedzimy, mamy skłonność, bo takie szerokości geograficzne, bo taka historia, mamy skłonność do narzekania. I na pewno trochę takich narzekań się dzisiaj pojawi. Albo nawet teraz miejsce Mazowsza w tych innowacyjnych regionach mogło być lepsze, albo na pewno współpraca pomiędzy uczelniami, biznesem, samorządem mogła być lepsza. Takich wątpliwości będziemy mieć więcej, będziemy je rozstrzygać. Ale proszę pamiętać, jak spotykam się z Państwem i mówię, rozmawiam o podobnych tematach nie pierwszy raz, to bardzo szybko okazuje się, że nie jest tak źle, że nawet jeżeli instytucjonalnie nie możemy czegoś załatwić, to są takie osoby, które nie wiedzą, że coś jest niemożliwe i doskonale sobie z tym radzą. Więc takich osób będziemy szukać, będziemy przedstawiać Państwu takie osoby, ale także będziemy, mam nadzieję, uczyć się od nich, co zrobić, abyśmy zapomnieli, że czegoś się nie da. Tak będzie wyglądało kilka kolejnych godzin. To jest taka krótka zapowiedź. Łukasz Madej, koordynator projektu Kreatywne Mazowsze, opowie Państwu więcej i on przedstawi ten, wydawałoby się, niemożliwy do zrealizowania plan.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Cieszę się, że tyle osób, którym nasza inicjatywa jest bliska, udało się tutaj zgromadzić.
Okay. Proszę Państwa, Kreatywne Mazowsze, nasz cel. Skupiamy się wokół idei tego, żeby region Mazowsza stał się obszarem innowacji, tego, żeby nasz region był w pierwszej 50 obszarów, które są postrzegane jako najbardziej innowacyjne i dobre do robienia, do tworzenia biznesów opartych na wiedzy. Taka myśl przyświecała nam, gdy w listopadzie podpisaliśmy memorandum, taki wstępny dokument, który określał, jak chcemy funkcjonować i od czego rozpoczęła się cała nasza inicjatywa. No niestety sytuacja nie wygląda najlepiej. Mamy dosyć dużą pracę do wykonania przed sobą. Jesteśmy na 142 miejscu w rankingu przedstawiającym 190 regionów, czyli nasz cel to tak naprawdę przeskoczyć kolejne 90. Nie jest to proste, ale wierzymy, że nam się uda, jak skoordynujemy naszą pracę. Tak naprawdę innej drogi nie mamy, ponieważ gospodarka oparta o niskie koszty, o to, że konkurencyjność osiągamy przez to, że potrafimy robić coś taniej, już się kończy. Nasz region jako jedyny w tej części Europy został już sklasyfikowany jako bardziej rozwinięty, droższy w kosztach funkcjonowania i w naturalny sposób w tym kierunku, czyli gospodarki opartej na wiedzy, musimy podążać. No niestety ta innowacja nie powstaje w prosty sposób. Główni aktorzy tej sceny, czyli nauka, administracja i biznes, to są organizacje czy grupy, które do tej pory mogły realizować swoje cele same wewnętrznie. To pewnie jest jedną z pierwszych przyczyn tego, że ucieranie i budowa tego modelu współpracy jest dosyć dużym wyzwaniem i tym bardziej cieszy nas, że udało się w tej inicjatywie połączyć siły tych trzech grup, które razem mają spróbować stworzyć system, tworzą razem system po to, żeby region mógł dawać większą przewidywalność dla innowacyjnego biznesu. Stworzenie we współpracy całego ekosystemu innowacji, w których rola i nauki, i samorządu jest niezmiernie istotna, ma powodować to, że biznes i nie tylko wszyscy, którzy tworzą projekty, którzy powinni decydować się na rzeczy większe i bardziej odważne, nie będą tylko sięgali po te proste rozwiązania, że stworzymy model, w którym zaraz nasz pan Krzyś z Mazowsza podskoczy, tak, będzie starał się korzystać z bardziej skomplikowanych rozwiązań, realizować projekty innowacyjne, które często są związane z większym ryzykiem. I to ryzyko możemy minimalizować właśnie przez stworzenie przewidywalnego i jasnego systemu dla biznesu, że całe otoczenie, które możemy stworzyć na Mazowszu, będzie powodowało, że innowacyjne firmy, tak nasze, jak i te, które chcemy, by w tym rejonie się pojawiły, wspólnie działały. To oczywiście wymaga otwarcia głowy, tak, na dwa kierunki. Jeden z zewnątrz, zobaczenia tego, jakie rozwiązania na świecie się sprawdzają, komu się udało i dlaczego, i komu się nie udało, jak i maksymalnego wykorzystania naszych doświadczeń z regionu, państwa jako głównych graczy, głównych instytucji, które tworzą ten model, by razem wspólnie spróbować stworzyć taką ofertę, która będzie powodowała, że innowacyjny biznes podejmie ryzyko i zdecyduje się na wybór nas jako Mazowsza, nas jako partnerów tworzących ten system, usługodawców w pewien sposób dla całego systemu. Jak to chcemy osiągnąć? To są cztery inteligentne specjalizacje z naszej strategii rozwoju Mazowsza, ale tak naprawdę proszę zobaczyć, one mówią na dwie nogi o dwóch rozwiązaniach. Z jednej strony o wysokiej jakości miejsca życia, czyli tego całego otoczenia, które musi spełniać pewne wymagania, żeby stanowiło dobre miejsce do pozostania bądź do osiedlenia się. A z drugiej strony na usługach, które są związane z innowacyjnym biznesem. Inteligentne systemy zarządzania, nowoczesne usługi dla biznesu, to tak naprawdę jest budowa całego systemu wsparcia, nie po to, żeby skupiać się nad daną gałęzią, tylko po to, żebyśmy mogli powiedzieć, że mamy bardzo, bardzo sensowny i pełny model rozwoju dla tych, którzy chcą budować innowacyjny biznes. I to, co odróżnia naszą inicjatywę, to jest to, że skupiamy się wokół danych osi, w których chcemy osiągać nasze cele. Takim dobrym przykładem jest to, co nas także tutaj sprowadza. Jeden z pierwszych projektów, które realizujemy w Kreatywnym Mazowszu, mówiący o tym, którego celem jest nauka tworzenia przestrzeni dla innowacji. Jakie procesy, jaka oferta, jaka forma współpracy w niej powinna się dziać. Jesteśmy na kampusie Politechniki, miejscu idealnym do tego, żeby o takich sprawach rozmawiać. Interreg, program, który realizujemy we współpracy z Politechniką, VAT-em, Urzędem Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego, Łódzkiego, klastrami z Niemiec czy Wielkim Parkiem z Lublany. To jest właśnie przykład tego, jak można budować wiedzę w oparciu o szerokie doświadczenia. To wszystko po to, żeby ten nasz system dał nam większą energię, żebyśmy razem byli w stanie osiągnąć lepsze wskaźniki niż działając pojedynczo.
Taki jest prosty model. Kilka zdań wprowadzenia. Kreatywne, tak jak mówiłem, wystartowało w listopadzie na 5. Forum Rozwoju Mazowsza, gdzie podpisaliśmy manifest programowy, rozpoczęliśmy współpracę, odbyły się pierwsze warsztaty w tym zakresie. Dalej w lutym zaprezentowaliśmy dokładniej program naszego działania przed zarządem województwa, który poparł go i dał się wciągnąć w zaangażowanie w pracę nad tym projektem. Interreg, który Państwu pokazywałem, w dużej mierze jest wynikiem zaangażowania marszałka i tego, że pozyskał i partnerów zagranicznych i zgodził się sam wprowadzić w tym projekcie wskaźniki, które ma realizować. Ma na bazie tej wiedzy modyfikować politykę i rozwijać ją, a nie stać obok jako tylko instytucja na przykład finansująca, jak często jest postrzegany. Te doświadczenia i możliwość poznania wielu wspaniałych ludzi przy przygotowywaniu tych projektów doprowadziły nas do tego momentu, do tej konferencji, którą zorganizowaliśmy dzisiaj. I ona także jest potwierdzeniem, że współpraca buduje. Kreatywne z Politechniką, Mazowiecką Jednostką jako partnerem merytorycznym jest organizatorem odpowiedzialnym za to dzisiejsze wydarzenie, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Poparło naszą inicjatywę kilku ważnych dla nas oczywiście partnerów, z którymi chcemy budować wspólnie wiedzę i te nasze doświadczenia, jak tworzyć te przestrzenie, bo te przestrzenie to jest opowieść tak naprawdę o tym, jak budować te silniki wzrostu gospodarczego, dzielnice, miejsca, kampusy, w których rozpoczyna się najbardziej ryzykowna część innowacji, ale która powinna najbardziej procesować, rozchodzić się w cały region. I teraz dla nas bardzo ważnym elementem jest także pokazywanie tej inicjatywy na zewnątrz, zmiana postrzegania Mazowsza i pokazywanie w całej Polsce, że działamy w sposób aktywny. Tak? Stąd nasze działania związane z naszymi patronami medialnymi tej konferencji, debata w Trójce, debata, która jutro się ukaże w Wirtualnej Polsce, czy inne wydarzenia, które planujemy, bo podstawą to jest to, o czym pan redaktor przede mną powiedział, uwierzyć czasem w niemożliwe, nie wchodzić w tą opowieść o tym, że jest trudno i jak bardzo ciężko jest zbudować model współpracy między stronami, które do tej pory nie mają w tym dużego doświadczenia. My uważamy, że się da, uważamy, że podstawą do tego jest tworzenie wspólnych projektów, bo tylko w takich te strony są w stanie utrzeć rozwiązania i zmieniać swój pogląd na działanie całego systemu. I Państwa liczny udział w tej konferencji, mam nadzieję, jest potwierdzeniem, że jest nas coraz więcej w taki sposób myślących. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam pana rektora Szmidta, rektora Politechniki Warszawskiej, do wygłoszenia kilku słów.
Dzień dobry Państwu. To może będzie więcej niż kilka, ale tak pan mnie zainspirował. Pan wciąż mówił o tym, że powinniśmy robić rzeczy niemożliwe. Albert Einstein, bodajże największy umysł XX wieku, powiedział kiedyś, że wyobraźnia jest znacznie ważniejsza od wiedzy, bo wiedza jest ograniczona. I to, co powiedział Albert Einstein, chyba powinno być taką dewizą nas wszystkich, tych, którzy jesteśmy tu na sali. Wiedzę zdobyć jest stosunkowo łatwo. Dzisiejsze środki pozwalają to zrobić skutecznie, szybko, jeżeli tylko pada na podatny grunt. Jeżeli tylko są warunki do tego, aby tę wiedzę przekształcać w coś, co pobudza wyobraźnię. Bo to ta wyobraźnia ma spowodować przekraczanie barier związanych z niemożliwością. Czy potrafimy w Polsce zrobić rakietę, która będzie częścią systemu obrony powietrznej kraju? Ja jestem przekonany, że tak. Słabo mi się na razie udaje przekonywać o tym innych, ale jestem przekonany, że potencjał intelektualny w Polsce i tradycje, stulecie odnowienia tradycji Politechniki to jest ten kawałek, który właśnie chcemy pokazać. W okresie międzywojennym inżynierowie Politechniki Warszawskiej tworzyli najlepsze konstrukcje lotnicze na świecie. Za chwilę będzie, jutro otwieramy wystawę, w której pokażemy najlepszy wówczas samolot RWD, konstrukcja polska i inne osiągnięcia w tym zakresie, również w technice rakietowej. W latach 60. produkowaliśmy najlepsze, byliśmy wtedy zamkniętym regionem, ale w regionie RWPG najlepsze paliwa rakietowe. O krok byliśmy od tego, żeby przekroczyć to, co produkowało się w ówczesnym hegemonie tej części Europy, Związku Radzieckim. W związku z tym zabroniono tych badań na Politechnice Warszawskiej, między innymi Wojskowej Akademii Technicznej. I moglibyśmy tych przykładów podać wiele. To znaczy, że potrafimy przekraczać. Jesteśmy bardzo kreatywnym narodem i czasem się tak samobiczujemy, że nie potrafimy. 25 lat wolności, które obchodziliśmy w ubiegłym roku, to jest bardzo krótki okres, w którym nastąpiło wyzwolenie inicjatywności, kreatywności i tego wszystkiego, co jest potrzebne do przekraczania rzeczy, o których mówił przed chwilą kolega. Gratuluję serdecznie organizatorom, gratuluję tym, którzy tę konferencję zrealizowali, którzy realizują ten wyśmienity program, wyśmienity projekt i wyśmienicie go realizują. I mam nadzieję, że dzisiejsze nasze spotkanie I dyskusja, która tu się będzie odbywała, pokaże, iż mamy to wszystko, co jest potrzebne do kreatywności, innowacyjności. Znajdujemy się w regionie, w którym studiuje ponad 300 tysięcy młodych ludzi. Grubo ponad 300. Jeżeli połączymy to z regionem łódzkim, który jest bratnim tuż obok, w makroregion, to to jest pół miliona młodych ludzi studiujących, świetnie przygotowanych do tego, aby być kreatywnymi. Jestem o tym głęboko przekonany. W ciągu ostatnich lat ogromne środki unijne spowodowały, iż na finiszu, bądź są już zbudowane, bądź finiszują wielkie przedsięwzięcia. Tu na sali siedzi przyszły dyrektor największego przedsięwzięcia w tym zakresie, Centrum Zaawansowanych Materiałów i Technologii, które jest realizowane przez Politechnikę Warszawską i partnerów Politechniki Warszawskiej z całej Warszawy na ulicy Poleczki. Za chwilę otwieramy Centrum Zarządzania Innowacjami i Transferem Technologii. Bratnie podobne tuż obok, połączone murami, chce budować miasto na swoich działkach, które tam ma. Jeżeli do tego dojdzie, powstanie wielkie centrum, gdzie będzie można realizować to, o czym pan mówił. Zderzenie nauki, biznesu. Czyli tak naprawdę czego nam brakuje? Mamy dwie wyśmienite uczelnie techniczne, jeżeli dołączymy do tego Politechnikę Łódzką, to trzy w tym regionie. Ma czołówka polska, Wojskowa Akademia Techniczna, specyficzna częściowo, ale tylko częściowo, naprawdę otwarta dziś uczelnia na wszystkie techniczne rozwiązania. Mamy wyśmienite akademie medyczne, tam też pojawiają się, rodzą się innowacje. Mamy Szkołę Główną Gospodarstwa Wiejskiego, najlepszą uczelnię tego zakresu w Polsce. Mamy Szkołę Główną Handlową, która kształci biznesmenów przecież. Więc czego nam brakuje? Tak naprawdę trudno odpowiedzieć na to pytanie. Ja myślę, że po pierwsze czasu. Musimy mieć więcej czasu i tego się nie da tak zrobić. To są wymiana pokoleniowa czasami musi nastąpić. Czasami musi gdzieś jakiś zaczyn powstać, którego czasami się nie spodziewamy. Brakuje nam pieniędzy? Nie brakuje. Mamy kolejne rozdanie. Program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój. Program operacyjny i Inteligentny Rozwój. Programy operacyjne regionalne. Przecież to są straszne pieniądze. Straszne jak na nasze wyobrażenie. Jeżeli połączymy to wszystko razem, to można powiedzieć, że tak naprawdę niczego nam dzisiaj nie brakuje, żeby być liderem europejskim, a może i światowym w zakresie innowacji i kreatywnego myślenia i przenoszenia tego do gospodarki. Już nie tylko polskiej, bo dzisiaj gospodarka jest gospodarką globalną, polskiej, francuskiej, innej, europejskiej i światowej.
Nasza młodzież nie ma żadnego problemu z komunikowaniem się, świat stał się mały, wszyscy znają języki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja jestem zachwycony, jestem przekonany, że tego potencjału się już zniszczyć nie da. Przekroczyliśmy masę krytyczną. To jest ogromny potencjał, ogromny kapitał, a Państwu życzę, aby te obrady tutaj dzisiaj pokazały, gdzie istnieją bariery, które wciąż powodują, że jeszcze nie jesteśmy w czołówce, ale będziemy. Mamy taki cel i ten cel zrealizujemy. Zrealizują to tacy jak ja, starsi, siwi, łysi, ale przekonani o tym, że możemy to zrobić. A przede wszystkim zrealizuje to nasza młodzież. Ludzie, którzy dzisiaj mają po 20, 30 i 40 lat, bo dzisiaj młodzież to tak się bardzo przesuwa w górę, bo świat się zmienia. Którzy są pełni zapału i chęci. Wcale nieprawda jest, że chcą wyjeżdżać z Polski. Nieprawdą jest, że marzą o tym, żeby wyjechać. Natomiast prawdą jest, że polska gospodarka, polski system i polskie warunki są czasami niewydolne, żeby im dać dobrą ofertę. Ale to też da się pokonać, tylko to znowu wymaga czasu. Niedawno w wywiadzie w telewizji dla TVN Biznes mówiłem o tym, że oczywiście jest część ludzi młodych, którzy wyjadą, no bo lubią jeździć, no i nie ma niewolnictwa, no po tośmy wchodzili do Europy, po tośmy granice znosili, żeby właśnie można było jeździć, więc dlaczego mamy zabraniać komuś jeżdżenia? Natomiast są tacy, którzy pojadą i wrócą, są tacy, którzy zostaną na stałe i wrócą za parę lat. Tomek, o którym tu przed chwilą mówiłem, wrócił po kilkudziesięciu latach do Polski. Nasi koledzy, którzy dzisiaj są w czołówce światowej, jeśli chodzi o rozwój innowacyjnych, najnowocześniejszych technologii elektronicznych, przyjeżdżają dzisiaj do nas, mówią, my chcemy teraz nasz potencjał intelektualny wykorzystać tutaj, bo myśmy już i pieniądze zarobili, i sławę mamy, a fajnie by było jeszcze teraz te ostatnie 10-15 lat swojej aktywności zawodowej spędzić w Polsce. Niekoniecznie tu na stałe mieszkając, bo świat się stał mały. Musimy na to popatrzeć nieco inaczej. I myślę, że jeżeli te bariery i te granice zostaną tutaj jakoś zdefiniowane i jakoś, powiedzmy sobie, opisane w taki sposób, żeby można było tym, którzy o tym decydują, czyli politykom, przekazać nasz sygnał. My uważamy, że to, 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 to. To mamy dobry okres, bo mamy okres wyborczy. Za chwilę druga tura wyborów prezydenckich, w listopadzie okres wyborczy, więc będzie o czym rozmawiać i będzie gdzie rozmawiać, bo to jest właśnie czas i miejsce, żeby rozmawiać o głównych zadaniach dla Polski. A kreatywność, inicjatywność i wykorzystanie tego wszystkiego, o czym przed chwilą powiedziałem, uważam za główne zadanie dla Polski. Życzmy sobie, abyśmy temu zadaniu sprostali. Wszyscy jak tu jesteśmy. Dziękuję bardzo.
Chyba najbardziej pozytywny rektor w kraju. Panie rektorze, nisko się kłaniam. Cała sala młodzieży. Nie widziałem tego, jak przyszedłem się z państwem witać. Panie rektorze, to też było wyjątkowo miłe. O pieniądzach będziemy rozmawiali na pewno. Kiedy tak słuchałem pana, panie rektorze, może zaufanie, może tego nam brakuje do siebie wzajemnie, może takiej trochę wiary. Może będziemy dyskutować o tym, co było pierwsze, jajko czy kura. Czy to nauka musi uśmiechnąć się do biznesu z prośbą o pomoc, o takie wsparcie, o gdzieś wspólne patrzenie w przyszłość, a może odwrotnie. To biznes powinien szukać inspiracji w szkole. Takich tematów, proszę Państwa, takich wątpliwości przy tej całej pozytywnej przemowie pana rektora będzie oczywiście zdecydowanie więcej. Pan Mariusz Frankowski, pełniący obowiązki dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Chyba muszę zupdate'ować swoje foto na przyszłość. To pierwsza taka rzecz. Na początku chciałem oczywiście przeprosić w imieniu marszałka Struzika i zarządu województwa za nieobecność. Oczywiście nie oznacza to, że marszałek nie popiera tej inicjatywy, tylko inne obowiązki mu przeszkodziły i nie mógł dzisiaj tutaj być. To, że jest patronem honorowym, świadczy o tym, że od początku jako samorząd województwa i zarząd województwa dostrzega tę inicjatywę. Ja się bardzo cieszę, bo z kilku powodów. Po pierwsze, sama inicjatywa Kreatywnego Mazowsza, jak Państwo widzieliście, 4 listopada została zawarta, podpisana w trakcie piątego Forum Rozwoju Mazowsza organizowanego przez Mazowiecką Jednostkę. I cieszę się, że po tych kilku miesiącach i inicjatywach w czasie tego czasu, które podjęło Kreatywne Mazowsze, możemy się spotkać na konferencji, która tak naprawdę adresuje to wszystko, co będzie w nowym okresie programowania Unii Europejskiej najważniejsze. A więc adresuje kwestie innowacyjności, przedsiębiorczości, adresuje kwestie badań i rozwoju, adresuje kwestie współpracy administracji z nauką, współpracy nauki z biznesem w tym modelu, który został dzisiaj przedstawiony. W zeszłym tygodniu Zarząd Województwa przyjął harmonogram. W zeszłym tygodniu oficjalnie również mieliśmy konferencję rozpoczynającą wdrażanie nowej perspektywy finansowej na Mazowsze na lata 14-20.
Harmonogram, który został przyjęty, rozpoczynamy w trzecim kwartale pierwsze nabory wniosków. One wprawdzie jeszcze nie będą dotyczyć tego obszaru, bo ten obszar zostanie otwarty tak naprawdę dopiero w pierwszym kwartale, ale oficjalnie dzisiaj już zaczynamy na ten temat rozmawiać. Dzisiejsza konferencja ma być taką, ja to tak odbieram, stąd też nasze zaangażowanie pod kątem merytorycznym w organizacji tej konferencji, inspiracją do tego, co możemy w tym nowym okresie stworzyć, jakie projekty będzie można zrealizować, jakie projekty będzie można sfinansować ze środków unijnych. Badania i rozwój, innowacje, przedsiębiorczość w samym regionalnym programie to blisko 500 milionów euro na lata 14-20. Ja mam taką nadzieję, że ta dzisiejsza konferencja Państwa poprzez też przykłady, które będą pokazane dzisiaj z całego świata, zainspiruje do tego, żeby składać takie projekty, bo też odbieram w ten sposób tą perspektywę, że ona ma wytworzyć tak naprawdę pewną wewnętrzną siłę, która pozwoli nam, żebyśmy w kolejnym okresie programowania nie musieli już tak bardzo z tych środków korzystać, żebyśmy wypracowali takie modele współpracy, takie rozwiązania, które pozwolą nam samemu się finansować bez konieczności finansowania tego ze środków unijnych. Stąd współpraca z administracją, z biznesem, stąd współpraca biznesu z nauką i w tą stronę idziemy i w tą stronę też jest nakierowany nowy regionalny program. Zachęcam Państwa do tego, żeby kontaktować się zarówno z Mazowiecką Jednostką, z Urzędem Marszałkowskim, zgłaszać te pomysły, które mogą być finansowane, rozmawiać na ten temat, tak żebyśmy mogli stworzyć jak najlepsze ramy do tego, żeby finansować jak najlepsze projekty w tym nowym okresie programowania. 500 milionów euro czeka tak naprawdę na wszystkich Państwa, zarówno na rektorów, których dzisiaj licznie widzę zgromadzonych, ale też przede wszystkim na przedstawicieli instytucji otoczenia biznesu, na przedstawicieli samego biznesu. I wierzę, jestem przekonany, tak jak pan rektor wspominał, że uda nam się stworzyć dobre projekty, wykorzystać te pieniądze i stworzyć podwaliny po to, żebyśmy byli, to co wspomniał pan Łukasz, żebyśmy stali się jednym z 50 najbardziej innowacyjnych regionów w Europie. Zachęcam od razu też do odwiedzenia naszej nowej strony Fundusze dla Mazowsza EU, którą będziemy regularnie update'ować, informować Państwa na temat tego, co się będzie działo z pieniędzmi unijnymi na Mazowszu w ramach regionalnego programu. Zachęcam już dzisiaj do odwiedzenia strony, zachęcam też do kontaktu z Mazowiecką Jednostką, czy też bezpośrednio ze mną i życzę Państwu udanej konferencji.
Pan dyrektor całym sobą udowadnia, proszę Państwa, że wspominając to zdjęcie, mody się zmieniają, ale potencjał Mazowsza nie.